Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie, więc słuchaj uważnie. Tak mistrzu, co mamy zrobić? Musisz złapać drużynę ćpunów, która przepływa rzekę. Mają ze sobą bardzo ważny przedmiot. Zajeb ich wszystkich i przynieś skarb. Jak mnie zawiedziesz, to zostaniesz wykastrowany łyżeczką. Tak mistrzu. Coś jeszcze mój panie? Ktoś jeszcze ci podpadł? Osobiście go dorwę. Urwę mu jaja i bzyknę go w dupę. Niekoniecznie w tej kolejności. Nie, po prostu skocz do kiosku po najnowszy numer pani domu i do Polo Marketu po margarynę. I zapamiętaj w końcu, żeby nie ruchać przechodniów, bo pozwą mnie zbiorowo do sądu. Ja pierdolę. W końcu wypływamy z tego zadupia. Nudno tam i poza wódką nie mają tam żadnego koksu. Mnie też wkurwiło to miejsce, nie miałem nawet okazji do dobrej sraki, bo nas ciągle elfy podglądały.
Farewell, Frodo Baggins. I give you the light of Eärendil,
Daję ci czarodziejski wibrator Frodo. Jest wypolerowany i nasmarowany, co zwiększy twoje doznania.
our most beloved star.
Wszystkie elfy były zajęte ruchaniem twojej pięknej dupy, co zmniejszyło przestępczość, więc karę porządkową ci daruję. Hehe, chyba go wypróbuję na samie, jak tylko będę miał okazję.
May it be a light for you in dark places when all other lights go out.
Hajl kurwa i tla, zrób dobry użytek z mojego wibratora. Zajebiście, zapowiada się wyjebana w kosmos libacja już na pierwszym zakręcie.
Morning breeze Through my window, some sun rays gone stray. There is one on my pillow, waiting for someone to wake, waiting for someone to break. Makes me feel just like a leaf, like a leaf in the breeze, in the morning but still asleep, slowly falling to the ground without sound. Morning breaks in the shadow, and mist from the near lying lake.
Dobra panowie, robimy desant. Ło kurwa, prawie jakbym lądował na plaży Omaha, tylko że już nie jestem szkopem. A ja idę w krzaki wypróbować nowy wibrator. Stój kurwa, bo wejdziesz na minę. Co, to tylko twój stolec, Boromirze, wypadł ci ze spodni. Dobra panowie, rozbić obóz, rozpalić ognisko, zebrać cały dostępny koks i wódkę i szykować libację, bo od 5 odcinków nam nie wychodzi. Zara, zara, kurwa, nie ma kogo ruchać. Od dawna nikogo nie bzykałem, bo Frodo ma rozjechaną dupę, a cała reszta ma takie dziwne grzybki w odbycie i się boję. O ty kurwo, przygniotłeś mi fajfusa drewnem. Kto, co, gdzie, jak, dlaczego? To nie ja, to pewnie Legolas. Ło kurwa, widzę dwa trole w krzakach. Chyba się ruchają, może się do nich przyłączymy? Jestem za, będzie zajebiście, pójdziemy, ale bez ciebie. Jesteś za niski, nie sięgasz trollowi do dupy. Co, jak ci pierdolne stasaka? Aragornie, weźmy Gimlego ze sobą, on mi się bardzo podoba. Spierdalaj, jest za mały, troll przygniecie go kutasem i go potem nie znajdziemy. No dalej, co 5 ruchaczy to nie 4, Gimli da ci pół zgniłej kiełbasy, zajebiste krzaki. Dobra, Gimli idzie z nami. No to zajebiście Aragornie, pokażmy tym trollom, jak się bawią ćpuny.